Lara, wracamy do Driving Empire, siema. Co tam u ciebie słychać?
Siemanko, żuczwanko!
No, jesteśmy w dealership. Wiesz, że się pojawiły Fordy. Mamy nową aktualizację.
Tak.
Fajnie, nie?
Kupuję Fordy.
Chodź, idziemy Forda. Tutaj w ogóle w lewym dolnym rogu też się pojawił Build a Truck. I tutaj coś możemy zbierać.
Wow, jaki ten ładny!
Parts to collect. Który? Jakieś coś tutaj można zbierać, jakieś reflektory, coś tam.
Kup. Mam za mało pieniędzy, naprawdę.
Wow, Chevrolet też jest? Event exclusive. Jak to się zbiera? Limited time event. Build a Chevrolet Silverado. Jedno z moich marzeń. Lara, ten samochód. To jest jedno z moich marzeń.
Jakie?
Chevrolet Silverado. Ja nie mogę, ty. I ten Ford. Kupujesz tego Forda, Lara, czy kasy nie masz?
Wow!
Czy jak to u ciebie wygląda z tą kasą?
Kasy nie mam. Muszę kupić za robuxy.
W ogóle ja siedzę... Za bobuksy, serio?
No, chyba.
Wiesz w ogóle, że ja siedzę w bluzie, bo mi jest tak zimno. Raptor. Titan. Nissan też jest.
Jak musimy...
Nissan. Ja kupuję Forda. Co?
Jak musimy się ścigać, to muszę za Robuxy to kupić.
No to ty się będziesz ścigał może McLarenem znowu, co? A ja biorę tego Forda Raptora. Ja cię nie dogonię, bo <laughs> jedzie sto osiemdziesiąt trzy na godzinę.
Ja kupię!
Ale się mówi trudno.
Ja kupię te pieniądze.
Wtórny? Co to jest wtórny?
Ja kupię te pieniądze.
Wow, żółty! Czerwony, żółty chyba pasuje bardzo fajnie.
Kupiłam pieniądze za Robuxy.
Serio? Kurde, znowu... Znowu będziemy wydawać dużo kasy, żebyś ty sobie kupiła Fordzixa. Ciekawe, czy u mnie... Ciekawe w ogóle, czy teraz u mnie... Przepraszam, ale jestem chory, nie naprawdę. Ja teraz mam gorączkę, jak to nagrywam. Ciekawe, czy już mogę tuningować te samochody, nie? Jest! Mogę, mogę tuningować. Performance Customization Update, okej, kontynuuj. Wykonanie jakieś tu jest. Silnik. Ile to kosztuje? Wszystko silnik. Upgrade. Uuu. Wyposażyć? No i co dalej? A mogę upgrade zrobić? Upgrade. I mam teraz tutaj kolejne jakieś silniki. Open Tuning Kit Set. I po to się to otwiera, Lara, wiesz o tym? Że tutaj masz takie skrzynki do otwierania, nie? Tap to open.
No.
No i wszystko. I co my tutaj mamy? Jakiś supercharger. Niebieskie, niebieskie. Dobra, collect. Zobaczymy, czy coś możemy użyć do tego. Ja mogę air filter. Mogę użyć. Silnik. Hamulce. Nie mogę użyć tego. Azotany jakieś, coś tam. Dobra, spoko.
Thank you.
Replace. sto dziewięćdziesiąt sześć mogę tylko ja. No to jest bez sensu, że ja go tuninguję teraz, nie?
Uuu, to jest moje marzenie.
Dawaj, pokazuj.
Poczekaj. Te marzenie albo te marzenie.
Silnik, aspiracja jakaś. Aha, czyli muszę, czekaj, bo ja muszę coś kupić. Odblokuje mi się tutaj kolejne. Quad turbo. Ja nie mogę wyposażyć. Quad turbo, nie wiem, co mi to teraz w ogóle dało. Ile to kosztuje? Dwa koła. Ile mam kasy?
Jaki ładny fiolet w tym jest.
Ojejku, ile mam kasy? Jaki fiolet? Co?
Nie powiem. Naprawdę nie powiem.
Supercharger. Nie wiem, czy mi to coś w ogóle dało, ale troszeczkę stuningowaliśmy ten samochód. Hamulce też mogę ogarnąć.
Naprawdę chcę ten.
Kaliper jakiś.
Naprawdę!
Co? Co tam się dzieje?
Zaraz ci pokażę, co się dzieje.
Dobra, spoko. Ja tutaj cały czas zbieram jakieś te rzeczy dziwne, nie?
Naprawdę co?
O, już nie ma.
A jaki twój jest na ulubiony kolor?
Żółtego, ja wziąłem żółty.
Czy pomarańczowy?
Tony? Stock, stock, off-road. Drift, off-road. Wezmę takie. No i wszystko. Trochę stuningowaliśmy swój samochód. Jakieś azotany mogę też tutaj dodać. Dual system, boost plus plus.
Ja za...
Co? Co ty tam robisz, Lara?
Eee, zaraz ci pokażę co.
Bo ja tutaj tuninguję mój samochód, wiesz o tym. Ja już nic więcej nie mam. Wstecz. Zawieszenie. Wysokość, wow!
Uuu, będzie dopiero!
U, nie gadaj, że można...
Będzie dopiero!
Oh my god. Zakup pięć siedemset. Wstecz.
Zaraz do ciebie dołączę.
Pochylenie? To jest akurat bez sensu chyba. To pochylenie jest chyba akurat bez sensu. Wstecz. Przesunięcie jakieś, można... Uuu, takie bez sensu trochę mi się wydaje. Lepiej jest tak. I co tu jeszcze możemy robić? Układ napędowy. Front wheel drive. No ale mamy z-, all wheel drive zainstalowane, oczywiście. Lara, ja wychodzę, wbijaj. Kupiłem samochód za sto pięćdziesiąt tysięcy bobuksów prawie. Nie no, oczywiście żartuję, że bobuksów. No co jest? Czemu mi się nie zrespił? Jakie to jest dziwne, to, to czasami jest tak zbugowane, że to jest niemożliwe, nie?
Ale ładne te rzeczy.
Ty, i znowu mi się nie zrobił ten kolor, nie? Jazda. Ustawiam żółty i on się w ogóle robi jakiś całkiem inny, nie? Taki standardowy pewnie będzie. Jest żółty, Lara, jesteś tu? A jesteś! Tu tu jakiś, tu tutaj jakimś helikopterem lata czy coś, ty.
Zaczekaj.
Wow. Nie no, nie wytrzymam, jaki Raptor, ty! Ford Raptor. I wszystko.
Raptor.
No Raptor, Raptor, a co? Nie podoba ci się taki Raptorek? Będę się odwróć, będziesz miała fajną sweet focie.
Poczekaj, montuję tutaj auto.
Tutaj w ogóle y, ziomek jeździ jakimś bardzo śmiesznym samochodem. A cztery B pięć R S cztery. No i wszystko.
Już ci pokazuję mój samochód.
Wiecie ile te... Wiecie ile ten samochód kosztuje? trzysta tysięcy. Masz też Raptora! A ty serio kupiłaś Robuxy, żeby to kupić?
No. Ej, mamy taki sam!
<laughs> No na serio? No taki sam, no tylko ja mam żółty. No co, ścigamy się?
Tak! Będzie remis.
Tuning kit set. Dobra, dawaj. Na pewno będzie remis, bo ja go troszeczkę stuningowałem. Ty już tam pojechałaś, Lara. Ty to jesteś obesrołek.
Ja też.
Ja muszę zobaczyć, jak on w środku wygląda. Mi się tak ten podoba. Ford Raptor. No mógłbym takim jeździć. To nie jest samochód do ścigania, tylko to jest bardziej do przewożenia bydła i koni. Chodź. Chodź, tu jedziemy. Może najpierw autostrada, co jak zwykle. Dawaj na autostradę, Lara. Chodź. Ale ładny masz ten samochodzik, muszę ci powiedzieć. Taki fioletowy?
Taki, taki fioletowy kuromi.
Spoko. Wbijaj tutaj, bo chłop chce, chce się chyba z nami ścigać.
Taki kuromi.
No taki Kuromi, no. Albo czarny, albo fioletowy jest od Kuromi, prawda?
Czarny, fioletowy i biały.
Zgadnij, kto wygra.
Ja.
Chyba żartujesz.
Chyba żartujesz, chłopie.
Patego. <laughs> Chyba żartujesz, babo. Ten jest ładny.
Chyba żartujesz, chłopie.
Patrz to, ja ci mogę nawet otworzyć maskę, czekaj. Ja się tutaj też odpatrz, drzwi ci otworzę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Pa. Widziałaś? <laughs> Nara!
Nara, nara, nara.
Jedziesz, jedziesz! No nie, no ten, ten bocik wygra!
Nara!
Nara.
Nara.
Gdzie ty jedziesz? Ziomek! <laughs> Nie gadaj, że z tym botem wygrywam, co jedzie Lamborghini.
Turbo! Turbo przyspieszenie!
Turbo! Ja cisnę, wiesz ile? dwieście siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, trzysta na godzinę! O nie, no wyprzedził mnie ten bocik. trzysta na godzinę Fordem Raptorem, ty! Takim pick-upem! Ja jestem ciekawy, jakie tutaj jest przeciążenie, jeżeli chodzi o aero aerodynamikę tego samochodu, ale wydaje mi się, że tutaj szyba wyleci, Lara. Wiesz o tym? Lara, no co tam u ciebie słychać? Jedziesz to czy nie jedziesz?
Ale zatrzymaj się trochę.
Bo ja ciebie bardzo daleko widzę. Jak to się ślizgasz trochę?
Zatrzymaj się trochę.
Nie. Nie no, zatrzymam ci się, chodź. Zatrzymuję ci się, dawaj. Jedziesz, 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 baby.
Siema!
Pamiętaj, że my możemy się zderzać, nie? Pa.
Nara!
<laughs>
Wygrał!
Nie wygrasz, nie ma szans, ja już cię doganiam. Pa to, ja ci zrobię pita. Czekaj. No nie no, chodź no tu!
Turbo!
Turbo! Turbo, nie wjedziesz w to! Patrz, nie wjechałaś w to!
Wjechałem!
Wygrałem. Nie no, ty wygrałaś. Fordy, fajne ty. Najwyższa prędkość trzysta trzy. Return to pad. Naciśnij ten zielony przycisk. Wiesz, co teraz, Lara, robimy?
Co?
Idziemy na jakieś inne wyścigi, czy co robimy? Bo generalnie ludzie nam tutaj też pisali.
Ty, a wiem, ja Lamborghini, ty ten, co miałeś.
Co? Dobra, ale na takiej mapie, co ty się możesz poślizgnąć fajnie, co?
Nie.
Czekaj, tu jest jakiś rotating...
Nie ma szans, nie.
No to na jakiej? No nie na autostradzie, na autostradzie nie ma szans, Lara. To jest bez sensu.
Na autostradzie.
Piaszczyste wybrzeże.
Na autostradzie.
Nie no, na autostradzie nie dam rady. Ewentualnie... O, o tutaj, cross country.
Nie.
Przekraczanie kraju chyba nie, rotating race. Albo to, most zwodzony. Tutaj dasz radę, to nie jest dla ciebie ciężkie, to. Ty nie masz Lamborghini, Lara, to jest McLaren.
Nie.
Chodź tutaj.
Nie.
Wbijaj tutaj, bo na, ja na autostradzie nie mam szans. Wiesz o tym. Tutaj chcesz? A co to w ogóle jest? To tutaj. Co to jest? Only NASCAR. Tutaj musimy mieć samochody typu NASCAR. Czyli tym nie możemy jechać, chodź.
A ja mam taki samochód chyba.
Dobra, Lara, weź, wybierz jakiś samochód, znaczy drogę, ale nie, nie autostradę, bo ja na autostradzie nie wygram z tobą.
Autostradę.
No dobra, no możemy spróbować autostradę, ale później pojedziemy gdzieś indziej, co? To dawaj autostradę, chodź.
Dobra.
A później pojedziemy gdzieś indziej. To jest pewne, że ja z tobą przegram. Chyba że będziesz za mną jechała. O nie, no jesteś obok mnie, nie wygramy.
Mhm.
Znaczy ja nie wygram. Ja nie wygram.
No, no, no.
Chyba że cię spituję. Wiesz, co znaczy spitować? Ja ci za chwilę pokażę. Musisz drzwi otworzyć. Otwórz drzwi, dobra. <laughs> No nie! No już mam po przegranej!
Turbo!
Ja nie mogę.
Przyspieszenie jeszcze.
Turbo przyspieszenia, poczekasz na mnie trochę.
Nie.
Ja w ciebie walnę, co? Weź trochę na mnie poczekaj, ja w ciebie walnę.
Dobra. Dobra.
Zobaczymy, co się stanie, jak ja takim wielkim monstrem do ciebie wal- przyjadę, co?
Dobra.
I cię walnę.
Dobra.
Czekaj, bo muszę... O, teraz się rozpędzę do...
Jedź, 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 jedź!
Do trzystu prawie na godzinę, patrz teraz, pa.
Jedź! <laughs> Nara!
Nara! Ja nie mogę!
Mm.
Ale wiesz, Lara, wiesz, że jest jakiś event i musimy zbierać przedmioty. Tuning kit zdobyłem, ukończ jeden race, dobra, spoko, invite friends, spoko.
No.
Lara, my musimy zbierać tutaj przedmioty, bo tu jest jakiś build a track.
Mm, co? Ojej.
Musimy zbierać przedmioty. A nie, drive sto pięćdziesiąt mil, ukończ dwa multiplier drawbridge sprint races, find four doors.
Nara! Wygram! Wygram!
No coś ty, reflektory, ukończ, ukończ trzeba koła, bumper, find the bumper.
Wygram!
Kurde, no nie da się ciebie spitować, to jest bez sensu. Dobra.
Jechałam w metę.
Jestem pierwszy.
Co?
Jestem pierwszy. Pierwszy jestem.
Czemu?
Bo pewnie nie, nie wjechałeś w ten zielony ten okrąg.
No przecież wjechałam w to!
Jestem na pierwszym miejscu. Wygrałem.
Coś się zbugowało.
Wygrałem. Dobra, Lara, wiesz co musimy zrobić?
Coś się zbugowało.
Jak masz obok...
Ale coś się zbugowało. No.
Patrz, w lewym... Czekaj, Lara, patrz, w lewym dolnym rogu mamy build a track.
Kurde.
I musimy sobie tutaj parę... sto pięćdziesiąt mili musimy zrobić. Ukończ dwa multiplier drawbridge sprint races, find four doors, coś tam. Musimy znaleźć find the tailgate. Musimy znaleźć y, find two mirrors. Find the grill, find the bumper, find four wheels. Czyli musimy tego szukać, musimy, Lara, po mapie jeździć. Chodź no tutaj, bo musimy zbierać przedmioty. Gdzieś tutaj na mapie są ukryte przedmioty. Gdzieś ty jest? Chyba że ja może helikopter kupię, co?
Nie!
Będziemy szukać hel- Czemu nie?
Nie chcę kupić helikopter, bo ja chcę sterować. Ale nie mam pieniędzy.
Ale to ty chyba też możesz sterować. No nie masz pieniędzy, ja mogę kupić jak chcesz, bo możemy szukać przedmiotów, jakbyś chciała.
Ale chcę sterować.
Ja kupuję. Nie ma szans, czekaj. Nie no, ty możesz sterować, Lara. Tylko ja ci muszę dać dostęp chyba do tego. O, jestem.
Dobra, to daj.
Jak tym się lata?
Gdzie jesteś?
Yy, na helipad.
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
Gdzie jesteś?
O, jestem. Ale jak, jak tu się lata?
Gdzie ty jesteś?
Na E. No czekaj, zaraz do ciebie przylecę. Tu jest hotel. Mamy helikopterek, fajny helikopterek, co Lara? Fajny helikopter, ej.
Jaki kolor?
Czerwony.
A,
Standardowy. Lecę, uwaga! Nie, jestem, siema. A to nie tu, a to nie tu! Ja muszę gdzieś indziej polecieć. Ty, a może gdzieś te przedmioty będą u góry? Gdzie one w ogóle są? My musimy latać tutaj helikopterem i szukać tych przedmiotów, one mogą być po prostu wszędzie. Wątpię, żeby one były tutaj gdzieś poukrywane. Czekaj, tam coś jest chyba. Tu u góry?
nie szukaj beze mnie.
Tu u góry niczego nie ma.
Ej, deszcz pada!
Dobra, już. No deszcz pada, no, ale ja nie wiem, gdzie jest. Gdzie to w ogóle? Dobra, jest, widzę. Widzę to. dwieście trzydzieści na godzinę lecimy. Chyba to jest tutaj. Siema, jestem! Gdzie ty jesteś, Lara? Bo ja tutaj już ląduję. Siema. Elo. Widzę cię. To chcesz się z nim ścigać, ja?
Fajny. Tak.
Chodź. Siadaj.
Nie chcę.
Wbijaj. No jak nie chcesz?
On nie chce się ze mną ścigać. Trzy, dwa, jeden, start.
Wbijaj, Lara. Lara, bo ty chciałaś helik... O, jedzie za tobą, patrz.
Patrz, ściga się ze mną, patrz! Ścigają się!
Ta on nie wie gdzie, no. Ja jadę za tobą!
Ścigają się!
Czekaj, jadę za tobą.
Do rapy!
Znaczy lecę, co ja mówię? Do rampy. Ja lecę za wami, ja będę was kamerował.
No.
Jestem tu, jestem.
Ścigają się ze mną! A!
Ja widzę, widzę, no. Jadą za tobą. Lara, żeś wleciała w jakieś coś, ty. Do komu, komuś do domu żeś wleciała. Siema. Ej, ja nie wiem, gdzie są te przedmioty, je musimy znaleźć. Wiesz o tym. Wbijasz tutaj, Lara, czy nie? Do helikoptera. Wbijasz!
Dobra, to chodź.
To wbijaj. I teraz ty możesz sterować. Wbijaj. Czekaj. Wbijaj. Możesz sterować? Ja możesz chyba, nie?
Nie.
Czekaj, bo to tak głupio musisz wejść. Weź no, wyjdź z tego. Nie no, musisz jeszcze raz wyjść. Czekaj, ja ci to chyba zrobię, że możesz wejść do mojego auta.
Nie da się.
Poczekaj, pojazdy. To możesz siedzieć w moich pojazdach, to może jeździć moimi pojazdami. Dobra, przyjaciele, teraz możesz, wbijaj. No i wszystko, ja też wskakuję. No zmieniłaś miejsce, Lara!
Ej.
Wejdź no tu jeszcze raz wejdź. No ja teraz ja wskakuję? No ale co jest grane? Czemu ja, nie, ja, ja ci nie mogę dać kierować? W którym samochodzie? Czekaj, kto może siedzieć w moich, kto może jeździć moim przy, przyjaciele? Zawsze bądź kierowcą, czekaj, wyłączone, dobra, i teraz patrz. No teraz możesz lecieć, dawaj, let's go, baby. Lecisz normalnie.
Na które się leci?
Na E, na E do góry się leci, a na Q na dół. Na E, E, albo na Q, na E albo Q musisz nacisnąć. E. Wiesz, gdzie jest E? Musisz wiedzieć, gdzie jest E.
Nie.
Tam, gdzie się do przodu chodzi na W, to obok masz E.
W, E, A, tutaj.
No żeś teraz F nacisnęła, wbijaj do tego pojazdu. No i teraz E, E naciśnij. No i wszystko. I dobra, i na takiej wysokości może być i musimy szukać tych przedmiotów. Bo tu są jakieś rzeczy do zdobycia. Ja nie wiem dokładnie, gdzie one będą. Trzeba znaleźć jakieś wieżak. E, tailgate? Reflektory. Aha, dobra. Koła, find four wheels, bumper, grill i tailgate. Dawaj, szukamy tego. To może być gdzieś mega poukrywane. No mi się wydaje, że... Ej, tam jest na dole, na dole, na dole, na wróć, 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 wróć. Nawróć, nawróć w, w prawo, w prawo, prawo. Teraz prawo się obróć, obróć się w prawo. Jeszcze, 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 tam pod mostem jest, zobacz, widzisz takie żółte coś. Pod mostem, halo.
Mm.
Halo, pod mostem, w prawo się odwróć. Dobra, tu i tu. Nie, to, ja. Weź no tam wyląduj. Nie, to jest piasek. Oho. To jest chyba piasek, nie? Czy nie? Na, na Q się na dół e, robisz. Daj no na Q.
Ej, jadę tu, patrz!
Tu jest, tu jest. No widzę, jadą, jadą, no. Nie, to jest piasek. Dobra, możemy cisnąć dalej, szukamy tego. Wydaje mi się, że, że to musi być gdzieś na drogach. Leć, szukamy tego.
Tu coś jest.
Nie ma tu niczego, no co ty gadasz? Niczego nie ma.
Przecież...
Mi się wydaje, że to gdzieś w górach chyba będzie. Bo to jest taki event, że to musi być w górach chyba. O, tu się świeci, patrz, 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 tu coś się świeci. Ja, ja, tu jest, patrz, wyląduj tu, na kół naciśnij. Lara, do przodu trochę, do przodu, do przodu, do przodu. No, Lara, bo ciebie to strasznie stresuje z tego, co ja widzę. Ja wyskakuję, nie? Weź no tu wyląduj, na kół.
Gdzieś ty jest? <laughs> To w górę lecisz. Chodź no tutaj do przodu, Lara, W.
Na Q.
W naciśnij, tak jak, tak jak się chodzi do przodu. Dawaj, W. Zobacz tu, gdzie ja jestem na dole. I teraz na Q. Dobra, stój! Już za daleko.
Tu jest.
I teraz tak jak... Na Q, na Q, na Q, na Q. Musisz Q nacisnąć.
Ale nie wiem, gdzie jest Q.
No jak nie wiesz, gdzie jest Q? No jak się chodzi do przodu na W, to obok masz Q. Mam przyjść ci pokazać, czy co? Drzwi zdobyłem.
Nie, poczekaj, nie zdobyłaś tego.
Zdobyłem to. Tutaj musisz zdobyć. Fajnie jest to, że to się tak świeci na zielono i widać. Gdzie to jest mniej więcej? Wej no wyląduj, kaś ty jest. No nie no, na autostradzie... Nie no, na autostradzie wylądowała Lara, ja tu jestem na dole. <laughs> Weź wyjdź z tego helikoptera i zdobądź sobie te drzwi tutaj.
Ale, ale na jak jest wychodzi?
Co? Na F, no tak jak z samochodu, na F się wychodzi.
F.
Nie no, nacisnąłeś E teraz. Ja wiem, że to jest bardzo podobna literka, ale to musisz F nacisnąć. Dobra, i teraz wyjdź tak jak normalnie się z samochodu wychodzi.
No.
No i idź tutaj zebrać sobie te drzwi. Tu są drzwi, widziałaś je? Też je tutaj masz?
No, tak.
No i wszystko.
Co to są za drzwi?
No to się zbiera, bo jest event i możesz zebrać sobie te części do samochodu. Masz, wskakuj, lecimy szukać kolejnych.
Co to?
Dawaj, wskakuj. Tuning kit zdobyłem.
Ej, ja chcę lecieć.
Wbijaj tutaj. Daj, za chwileczkę ci dam, ja polecę szybko, zobaczymy, co tu, co tu się dzieje.
Kierować.
Bo musimy te przedmioty wszystkie zebrać. Musimy ich szukać, wiesz? Patrz, lecimy.
Co się tu stało? Patrz!
No wiem, jakiś wypadek, no. Jeden reporter przyleciał.
Poczekaj.
<laughs> Wyskoczyła do niego. Jakiś gościu w golfie siedzi.
Ej!
Co?
To się stało? To się stało, chłopie? No.
Weszłaś do niego? Nie, do helikoptera weszłaś.
Ej.
Ej, bo on cię zabiera tym golfem!
O. Co on napisał?
Mój golf napisał, no my golf, no nie, mój golf, jego się golf się zepsuł. Bo jest za nisko osadzony. Dobra, dawaj, lecimy szukać kolejnych przedmiotów. Musimy zdobyć jeszcze ich trochę. A wydaje mi się, że helikopterem jest szukać ich najlepiej. I może tutaj będzie pod spodem, patrz. Nie? Da się tu wlecieć? Patrz.
Chyba. Będzie.
Yeah! W moście! Patrz to! Helikopterem w moście, czaisz?
No.
Ja nie mogę. Ale tu chyba niczego nie ma. Muszę jeszcze polecieć drugą stroną. Pa, jak lecimy, widziałaś to? W G T A by to było nie do, nie do ogarnięcia. Czekaj, teraz polecimy w tą stronę, bo mi się wydaje, że ja tam widziałem chyba jakiś przedmiot. Tak mi się wydaje. O, o, coś się zbugowało. No nie, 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 czekaj. O, teraz i lecimy do przodu. No nie, ciężej się już tu leci po tej stronie. Ale badziew. Czekaj, bo to ciężko manewrować tutaj. Ja nie wytrzymam psychicznie za chwilę, nie? Dobra, teraz jest git, bo jest cały czas na tym samym poziomie. Wydaje mi się, że ja tutaj chyba drzwi widziałem. A jak nie widziałem, no to jestem ślepy. No i jestem ślepy. Dobra, lecimy dalej szukać tych przedmiotów. Ciekawe, gdzie one będą. Tu jest autostrada, tutaj niczego chyba nie ma. Widzisz coś gdzieś, jakiś zielony taki punkcik? Żeby coś zdobyć. Bo są opony potrzebne. O, tu jest, patrz! Pato!
O.
Widziałaś?
Skoczę.
I wszystko. Mamy, mamy bumper. Mamy bumpera.
Poczekaj. Co?
Czekaj. Co? Grill to jest! To jest grill. Widziałaś?
Prawda?
Zbieraj to. To jest grill.
Roszczenie? O, zbudowałem już tutaj. Koła potrzebujemy jeszcze.
Chodź. Chuj.
I ten bumper. Ale musi... Lara, jeszcze nie wskoczyłem. Halo! Na dół!
<laughs> Nie.
Lara, na dół! No dawaj na dół, bo nie umiem wskoczyć!
Masz. Wylądowanie dla samochodu.
Jestem, dobra, lecisz, lecisz, lecisz do góry i szukamy kolejnych przedmiotów. Lećmy może do góry, tutaj w te góry. Mi się wydaje, że tutaj coś będzie. Po prawej.
Ej, może tutaj będzie, tu.
No leć, leć, ja, ja patrzę.
Te szare góry.
Czy to przypadkiem coś... Na te szare góry leć, no zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Do góry czekaj, już nie leć do przodu, bo walniesz w to. Czekaj, tu niczego nie ma. Tu też niczego nie ma.
Tam coś jest.
Gdzie?
I tam, tu.
No tu jest tylko wyspa. Dobra, dawaj, dawaj na dół teraz, bo, bo musimy tak zrobić, żeby gierka się wczytała. Bo jak jesteś za wysoko, to pewnie te itemki się nie zrespią i nie pokażą nam, gdzie one są.
Ej, tej wyspy chyba tutaj nie było.
No chyba nie było. Może tu, tu coś będzie, jakieś domy chyba do kupienia tu są, czy coś, wiesz? Bo ja, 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 tu są domy do kupienia, no, bo tutaj można też domy kupować.
Coś robi. Ale fajny nubek. Żółty. Ej, gdzie ty lecisz?
No tutaj chodź, chodź, wskakuj. Chodź. Lecimy dalej szukać, teraz ja poszukam trochę, co? O jest, patrz, mamy kolejne, zobacz, widziałaś?
Tu jest!
Od razu znalazłem, ty. Widziałaś? Po co ty tak szybko wyskakujesz?
Kolejne drzwi.
Kolejne drzwi, mamy już wszystkie drzwi chyba, nie?
No.
No i wszystko. Collected two doors. No i wszystko. Idę, bo te, ja umiem szukać, nie? Gdzie mam drzwi? Koła, drzwi. Nie no, jeszcze, jeszcze, jeszcze dwa, dwa drzwi potrzebujemy. Dwoje drzwi. Tutaj może na tym cypelku coś będzie, co? Jak myślisz? Że na sam koniec tutaj przyjedziemy i tutaj coś będzie.
No chyba.
Jakaś opona czy coś? Nie no, nie ma na niczego, naprawdę. To po co oni taki cypelek tutaj zrobili, jak w Chorwacji na wyspie Bol? Dobra, lecimy teraz tędy i wszystko. Ale ta mapa jest strasznie wielka, nie?
No.
Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem. Patrz, tam gdzieś też można jechać. Co to za wielki most? Na bank tutaj coś będzie. Na środku tego mostu, bo nie wierzę, że nie. Lara, gdzie ten most prowadzi tak daleko?
Nie wiem.
Ja tu pierwszy raz lecę, albo jadę.
Poczekaj, zaczekaj na mój samochód.
No i co teraz? Chcesz zrobić, Lara? A bo ty możesz sobie tutaj zrespić samochód.
Widzisz?
Aha, ja nie wiedziałem, że tak się da.
I zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj.
No chodź, chodź, chodź. Ty mnie dogonisz tak czy siak, ja lecę tylko dwieście trzydzieści na godzinę, dawaj. Widzę, jak jedziesz. A tu już jest koniec mapy chyba. Ja, ja, tu już jest koniec. Nie, coś się jeszcze respi. <laughs> Leci. Jedzie tym Lamborghini, ja nie wytrzymam.
A!
I tu jeszcze jest koniec, widzisz? Mówiłem ci, że tu już jest koniec. Ja nie mogę, ty dobra, to jak się tutaj zmienia pojazdy? Co ja mam teraz kliknąć? Muszę wyjść z samolociku, czy tam helikoptera. I co mam teraz kliknąć? Samochód? Aha, i tutaj mam. Samochód?
Narka!
To narka, ja sobie też wezmę McLarena. Ty obesrołku, ja też jadę.
Z...
Patrz, normalnie McLaren i wszystko. czterysta... Nie, ja tym nie jechałem czterysta na godzinę. Którym ja jechałem czterysta na godzinę? Na pewno nie McLarenem. Jechałem jakimś innym czterysta na godzinę. Ja cię za chwileczkę, Lara, dogonię, wiesz o tym, nie?
Nie.
Czekaj, samochód.
Nigdy. Nigdy mnie nie dogonisz.
McLaren, T V R, Volkswagen, Volkswagen, McLaren sześćset G L T Coupe. Może tym Audi R S cztery Avant chyba tyle jechałem.
Dobra, to możesz.
czterysta na godzinę. To poczekaj, ja sobie zrespię tutaj. Cyk. Dobra. Ja chyba tym polecę czterysta na godzinę, tak mi się wydaje. Bo to jest R S cztery. Albo dwa siedem Biturbo, albo cztery dwa V osiem.
Ja już jestem daleko.
Pa. No to dobrze, że jesteś daleko. Ja jadę dwieście pięćdziesiąt. No nie, no bez sensu. Jakimś samochodem tu jechałem czterysta na godzinę, ale już teraz nie pamiętam jakim. To był Audi R S Q osiem?
Lamborghini.
Na pewno nie ma McLarenem. Skończ mówić na, Lam-, na Mark McLarena Lamborghini, ty. R S Q osiem biorę. On pojedzie trzysta ponad chyba. Ja, ja, on szybko pojedzie chyba. Szósty bieg już mamy.
No szybciej, bo ja już prawie jestem, już widzę całą mapę.
Nie no, też lipa. Mam dwieście osiemdziesiąt pięć na godzinę, a z full turbo mam... No czterysta będzie, no to R S, Audi R S Q, no czterysta dziesięć, jeden na dziesięć, no. To się teraz stało? Ja normalnie czterysta dziesięć na godzinę jadę, czaisz to? Patrz teraz, patrz, czterysta dziesięć na godzinę Audi R S Q osiem. Jaka to jest maszyna, ty. Ale czemu on tak spowalnia? Jakoś tak świszczy, ty, o co chodzi?
Ja wygram, wiesz o tym, bo ja, bo ja już jestem. Ja już jestem.
Ja zaraz przyjadę, jadę, let's go, baby.
Normalnie to jest moje marzenie. Ty Ferrari Portofino.
Które marzenie? Ferrari Portofino.
No.
No. Dobra wersja, ale ulepszona wersja Ferrari California T.
To jest moje marzenie. A jakie jest twoje marzenie?
No, Ferrari Portofino, Ferrari trzysta sześćdziesiąt Modena, albo McLaren sześćset pięćdziesiąt S, albo...
Mi się wszystkie McLareny podobają i to jest moje marzenie.
No, McLareny są słodkie, no.
Wszystkie McLareny to jest moje marzenie.
McLareny są słodkie. Wszyscy jeżdżą Lambo, Huracanami, a ja bym sobie kupił McLarena i tyle. No ale ty cały czas tą autostradą jedziesz?
No?
Tu nie ma żadnych tych części do samochodu. Gdzie one wszystkie są? Jadę dalej autostradą, a ty?
Ja nie wiem, gdzie jadę.
O, tu jest u góry, tu jest u góry coś, patrz! Tu coś u góry jest.
Ej.
Znalazłem kolejną część, Lara. Jak jechałeś tą autostradą, to u góry było.
Jaką?
Czekaj, ja tu muszę jakoś wjechać. Gdzie tu się wjeżdża? Ale lipa, czekaj, muszę przeskoczyć i se tam zrespić samochód. Ty nie wiesz, gdzie jesteś, nie? Bo ty poleciałaś do przodu. Po prostu tak, o.
No.
No widzisz. I trzeba było tak szybko uciekać. Ja to widzę, gdzie są te przedmioty, a ty lecisz! Lecisz przed siebie jak nienormalna!
A tepniesz mnie?
Jak cię mam tepnąć?
No do ciebie.
To nie jest Minecraft, że cię mogę tepnąć. To nie jest Minecraft, że cię mogę tepnąć.
E, właśnie, że jest.
Ale mam zderzak. No jak cię mogę tepnąć? Gdzie cię mam tepnąć? Gdzie to się robi?
Na kół.
Nie, no nie działa. Na kół nie działa. Nie mogę cię tepnąć. Dobra, bo ziomek się chce ściąg- yy, ścigać na wyścig przeciągania, na jedną czwartą mili. Ja się z nim ścigam. Ciekawe, czy się zdziwi. Jeszcze jeden ktoś chyba przyjechał.
Poczekaj, nie ścigaj się z nią!
Ja się ścigam z jakimś kotem.
Zaczekaj!
Ja już się z kotem ścigam. Ja na czwartą... Jak to jest blisko, ja nie dam rady, ej. Bo on się dopiero rozpędza później szybko. Czekaj, uwaga, trzy, dwa, jeden, let's go.
Pomocy!
On czeka.
Wygrał?
Nie.
Wygrał?
Nie. Ja wygrałem. Co, on jest nienormalny? Czemu ja wygrałem? Return to pad. A może dlatego, że on się chciał ze mną po prostu pościgać, żeby zdobyć tu jakieś te, nie? Rzeczy. Bo tu masz, yy, gdzie to jest? Tutaj, ukończ obłędnie jakieś dziesięć tych. Tutaj musimy sto pięćdziesiąt mili zrobić. Ukończ to, no i trzeba zdobyć jeszcze koła, nie? Ale to później, Lara, zrobimy, co?
No.
Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Roblox Driving Empire, zostawcie koniecznie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!